Yo, siemanko, z tej strony Doktor Otikos i witam was w nowej serii na tym kanale, jaką jest to, co teraz wam się wyświetla. Będziemy właśnie to sobie przechodzić. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału i zalajkowania tego wideo. To zaczynamy. Jak mogliście zauważyć, mam innego skina, to z okazji dodania pancernika do gry i jeszcze z tych za darmo prezentów takie coś sobie zrobiłem. Dobra, o. <laughs> Fajne, Ravager. Dobra. Fajnie. Papuga sobie tańczy, dobra. Tam na komunikacie było, żeby iść do jakiegoś muzeum. Było napisane muzeum, to wygląda jak muzeum, o. O, w ogóle mi ci menadżerzy dali. Jakiś gościu, o, Stefek jakiś. Daje mi jakąś księgę. W ogóle zobaczcie, ile tu jest zaznaczników tych takich. Ale budynek z tortem. Tam są jakieś w ogóle pluszaczki. Happy birthday Minecraft. Co? Ej, co to było? To były oczka z mojego skina. Sticker collected. Sticker to jest naklejka. Czyli zdobyłem jakąś naklejkę. A co to jest? To jest Return to Hub. A, czyli to jest to hub. Dobra. A to Open Sticker Book. A ja przed chwilą zdobyłem sticker. Dobra. Ja zaraz się widzimy, tylko sobie to przeczytam, że tutaj coś jest do przeczytania. Dobra, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że będziemy zbierać naklejki z różnych światów, które są tutaj na dole. I tutaj jest ten świat hub. Jak widzicie, to dokładnie tutaj ta naklejka jest. Ale w ogóle zobaczcie, jakie to jest piękne. <laughs> Gościu na balonie utknął. Tutaj mama go goni. Dobra, ja bym jeszcze sobie... Tutaj jest Moskał? Nie wiem, dobra, nieważne. Zobaczymy sobie. Tutaj są na ten name tag. A trzeba zdobywać te naklejki. I w ogóle ja tutaj zauważyłem, że tutaj jest taka ryba i tutaj też jest ryba.
Jest akwarium. Więc tutaj, no, to jest to. Czyli ja chyba wiem, o co tu chodzi. W ogóle, czemu ja sobie te buty założyłem? Inne chciałem, ale... Czyli chyba już wiem, o co tu mniej więcej chodzi. Dobra, jesteśmy w jakimś akwarium. O! Tam coś jest dalej. O! You have been given a camera. O, rzeczywiście. Use your camera to capture fish-tastic photos. Dobra. <gasps> Ej. Ej. Muszę to sfotografujemy to sobie. O, ej, zapomnij. <gasps> O, Heart of the Sea. Dobra. A wodorost mi zadziała? Tropical Fish jest. <gasps> Weszła w kadr, ale dobra, mamy nowego stickera, ale ja chcę to zobaczyć. Nie, nie działa. A czy żółw zadziała? No, złapało mi. O, jest turtle! A ja delfina zrobiłem chyba, czy nie? Jest, dobra. Zobaczę, co tu jeszcze jest w ogóle. Tam coś jeszcze jest, ale na razie nie. Tam są jakieś kwadraty. <gasps> On po prostu skacze. Skarby zrobię może. <gasps> Zobaczcie, widzowie, mam treasure chest. O! Ej, nawet nie wiedziałem, jak chciałem zrobić statkowi zdjęcie, ale zrobiłem skrzynce. Bo myślałem, że jak tak zrobię, to mi złapie trochę. Dobra, to ja bym sobie teraz może poszedł w to miejsce. Dobra, jesteśmy. I w ogóle ten jest F5 odpalony. Spróbuję mu zrobić zdjęcie. Nic nie było. Nic nie było. A jakie mam interact? <gasps> Elder Guardian, dobra. Wychodzi. A tam były te kwadraty na dole, widziałem. A ten statek? Właśnie ten statek tutaj chyba powinien być. Zobaczymy. Shipwreck. Nie no, łapie mi, ale nie chcę mieć naklejki. Mhm. Przyjemnie. A turtle już robiłem? Chyba tak, no. O! Tutaj są te takie stworzenia. A gdzie one idą? Gdzieś na dół. <gasps> Mam glow squid. Tutaj coś jest. To jest jeszcze dolne piętro z kałamarnicami. Dobra, tam jest exit, to tam nie idziemy. O, doktorek.
Aha. Dobra. Czyli o nie, biedactwa. Musimy je ożywić. Dobra. Chwila. Muszę coś... O, dostałem koralowca. A jeszcze muszę raz coś sprawdzić. One teraz opadają i się zamieniają w te. Tak. A teraz... Aha, dobra. Tam coś jeszcze jest. Ale chcę jeszcze zobaczyć tu. O! Jakaś gra. Okej. Jakieś odliczanie. Ale mam te balony? Chyba tak. One znikają! Dobra, łapiemy je. No, weź troszeczkę się wysil. Na razie, a co to są te lawa? Aha, minus 20. No, weźcie. O, dobra. Time is up. 20 punktów. I froga zdobyłem. Ej, no to fajnie. O, aksolotle. Okej. Zrobię mu. Odejdźcie, odejdźcie. Nie, ale znaczy złapało mnie, ale nie chcę mieć naklejki. O, a tu może będzie też zwykły guardian. Ja tam nie idę. Zobaczmy, bo patrz. Tutaj są też te kałamarnice z dołu. Ale ja już je zrobiłem im zdjęcie. Koralowcy jeszcze, może tak. Nie. Dobra, tutaj byłem. Więc chyba jest exit, czy nie? Czy tam coś jeszcze jest? Bo chyba jest exit, czy nie? Nie, tu jeszcze coś jest, dobra. O! Zapomniałem tam zrobić, to tutaj zrobię. Salmon. O! To dorsza pewnie też mi złapie. O, złapało. O, ale no, nie ma, nie ma. O! To może jeszcze tą kałamarnicę zwykłą zrobię. Nie. To pewnie to będzie. Nie. Sad. Aha. A może jeszcze zrobimy Tridentowi.
Ty to nie gadaj, że ja to wszystko zrobię, bo ja chciałem jedną krainę na jeden odcinek zrobić. Nie no. Ty wszyscy... A nie, jeszcze jeden. Tylko co to może być? Nie no, Tropical Fish już było. Co to może być? Teraz dosłownie większość odcinka będę szukać tej jednej naklejki. Czemu ja jeszcze nie zrobiłem zdjęć? Jakiemu przedmiotowi? Dobra, ja jeszcze raz się obejdę tutaj. Teraz, ale teraz tak wszystko na ostrożnie. Dorszą zrobiłem. Czemu ja jeszcze nie zrobiłem? O! Ja rozdymką nie zrobiłem. No. Dobra. I teraz mi wszystko gra. Mamy wszystkie. Dobra widzowie, tutaj macie wizualizację wszystkiego, co dzisiaj zdobyliśmy. Dobra widzowie, widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Będziemy odkrywać następną krainę. Może będzie dłużej, bo może tam być trudniej, nie wiem. Pozdrawiam serdecznie, Rała.